Hej, cześć, witajcie z tej strony z Masło. Witam was po raz kolejny na targach Computex i w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie moim zdaniem najciekawsze rzeczy, które uda nam się tutaj znaleźć. Z racji tego, że te targi skupiają się przede wszystkim na komputerach, no to my naturalnie również na tego typu rzeczach będziemy się skupiać. No i mam nadzieję, że uda nam się wynaleźć jakieś ciekawostki, nietypowe rzeczy, albo po prostu takie, które przykują moją uwagę i mam nadzieję, że i wam również się spodobają. No to nie przeciągając dalej, chodźmy na wycieczkę. Zgadnijcie, co zasila Nvidia. A I. Ej, widzicie to? To jest firma Wizmax. Co to jest w ogóle za koncept na obudowę? One są w ogóle takie malutkie w środku i jeszcze mają takie fancy kolorki. Nie wiem, mi to bardziej wygląda jak jakiś głośnik niż obudowa. Bez kitu to się nawet nazywa woofer. Subwoofer. Wyobraźcie sobie, jakby tutaj faktycznie zamontować prawdziwy głośnik zamiast tego wentylatora. To by było dopiero komputer do denerwowania sąsiadów. Mam dla was kolejną zagadkę. Intel Next Gen. Zgadza się. A I Computing. Kamil, znalazłem Republikę Graczy. Akurat przy stanowisku R O G jest bardzo dużo ludzi. Spróbuję gdzieś wyczaić tego nowego R O G Ally X, bo jestem go bardzo ciekawy. No i słuchajcie, długo nie musiałem go szukać. Faktycznie jest czarny R O G Ally X. No i myślę, że warto by było omówić, co się faktycznie zmieniło w tym sprzęcie. Po pierwsze, mamy dwadzieścia cztery gigabajty ramu zamiast szesnastu, co jest spoko, dlatego że zintegrowany układ graficzny alokuje sobie część na własne potrzeby, więc to wydaje się być takim zdrowym balansem pomiędzy trzydziestoma dwoma gigabajtami a szesnastoma gigabajtami. Do tego RAM ma być także szybszy. Do dyspozycji mamy dwa porty U S B typu C. Jeden z portów jest U S B cztery, który umożliwia podłączenie zewnętrznej karty graficznej i tym samym Asus zrezygnował ze swojego własnościowego złącza. Zmienione zostały także gałki, które wykorzystują teraz efekt Halla i w sumie najważniejsza zmiana, której nie mogę wam pokazać, bo sprzęt jest pozamykany, to bateria, która ma teraz osiemdziesiąt watogodzin i tak de facto jest dwa razy większa niż w tym standardowym modelu R O G Ally. Sprzęcior jest też trochę inaczej wyprofilowany i powiem wam, po tych zmianach dużo lepiej leży mi w rękach. Oczywiście zmian tutaj jest więcej i myślę, że jeżeli uda mi się faktycznie wypożyczyć taki sprzęt na testy, to dokładnie sobie to przeanalizujemy. Na tym etapie cieszę się, że faktycznie miałem ten sprzęt w swoich rękach i mogłem go zobaczyć. Jesteśmy na tych targach chwilę. Przyznaję, niektórzy mają rozmach. Zobaczcie tamto. To jest e, gigantyczna karta graficzna, która robi za balustradę.
Wejdziesz tam? Nie wiem, czy mogę, cykam się, przypał zrobię. Udało nam się też znaleźć laptopa z procesorem Snapdragon X, czyli jak to się teraz mówi, Copilot plus P C. E, świeżynka, z tego co się orientuję, premiera sklepowa ma być tych sprzętów dopiero za parę dni. Ja osobiście jestem bardzo ciekawy, jak to będzie działało. I wyróżnikiem tego sprzętu jest to, że mamy tutaj architekturę ARM, a nie x osiemdziesiąt sześć. W menadżerze zadań można zobaczyć, jaka architektura jest obecnie uruchomiona i powiem wam, faktycznie sporo tych procesów w Windowsie jest faktycznie armowe. Oczywiście jest tutaj kilka, które są po prostu emulowane w jakiś sposób, ale nie ma ich wcale aż tak dużo. Najciekawszą i zarazem dość kontrowersyjną funkcją tego typu laptopów ma być funkcja Recall, czyli laptop ma robić screenshoty i możemy w teorii wstecz sprawdzić, co robiliśmy na naszym komputerze w której godzinie. I wtedy mamy, jaki dokument został otwarty, a także możemy przeanalizować część z tego, co wyświetlało się na ekranie i mamy taką linię czasu i w teorii możemy się cofnąć do tego, co robiliśmy wcześniej w danym dniu, czy nawet kilka dni wstecz. Z tego, co Microsoft mówi, to jest funkcja, która ma działać tylko i wyłącznie lokalnie na naszym urządzeniu, na naszym wbudowanym N P U i te dane nie mają być nigdzie udostępniane. Czy tak będzie? Trzeba poczekać faktycznie na testy. W sumie nic się z tego języka nie dowiesz, ale jedno potrafisz zrozumieć. A I. Patrz, patrz, a ci to w ogóle źle to napisali. E A. Patrzcie to. Jesteśmy na stanowisku Seasonica i weszli w kolab z Noctuą. Mamy taką wielką cegłę. Zasilacz, który ma tysiąc sześćset watów, standard A T X trzy jeden i ma wbudowany wentylator Noctuły. Wow! No widzę, że Noctua sobie bardzo wzięła do serca to, że ludzie próbowali budować kompy full Noctua. No to teraz można to ponieść jeszcze o krok dalej. Przechodziliśmy obok stanowiska M S I i nie mogłem po prostu łypnąć oczkiem na te karty graficzne. Zobaczcie, jak to wygląda. Oczywiście to są customy, to nie są karty, które trafią do sprzedaży, ale przyznaję, z tą smoczą głową wyglądają naprawdę kozacko. No i gdyby mieć taką kartę w swoim pececie zamontowaną wertykalnie, no byłaby moc, co?
Jak mówiłem, dwie rzeczy, których na Computexie jest bardzo dużo, to A I i handheldy. M S I pokazało przykładowo limitowany wariant Claw'a w kolaboracji z Falloutem, a także za szybą był wystawiony nowy, prototypowy model M S I Claw wyposażony w procesor Lunar Lake. On faktycznie może być dość interesujący, bo jeżeli wierzyć w to, co ten chip będzie potrafił, to Intel może w końcu namieszać na rynku przenośnych sprzętów do grania.
To co? Kiedy w studio montujemy taki serwer? Nie no, w studio by się zmieścił, ale inna sprawa jest taka, że nie miałbym zielonego pojęcia, jak wykorzystać moc takiego potwora.
Atakuje mnie to A I. No powiem wam, ładne te serwery, tak patrzę na nie. Bardzo spoko. Ciekawe, do czego się je używa. A, okej, chyba już wiem. Żarty na bok, ale tak prawdę mówiąc ten serwer chciałem wam pokazać, bo jak sami możecie zobaczyć, został podpisany przez panią doktor Lisę Su, czyli C E O od A M D. No tak, to jest marka, którą kojarzę i wy również powinniście, jeżeli oglądacie stale rozpaczkowanie. Mowa tutaj o marce Valkyria. Mają też klawiatury, o czym nie wiedziałem i kurczę, <laughs> powiem wam, ich stylistyka jest naprawdę dość mocno odjechana. Nawet nie do końca jestem w stanie powiedzieć, czy do mnie ten styl przemawia, ale przypuszczam, że to nie ja jestem takim targetem na tego typu klawiatury, natomiast doceniam to, że są naprawdę bardzo, bardzo żarówiaste. Obczajcie na przykład tą klawiaturę, no wygląda w ogóle kosmicznie. W sumie tak zaczęliśmy się przyglądać, tutaj złapał nas pan, który jest właśnie z tej firmy i akurat te klawiatury, które są takie odjechane, one są skierowane przede wszystkim na rynek chiński. Ta taka jedna zielona stonowana, która jest, ona prawdopodobnie będzie za jakiś czas wprowadzana do Europy, natomiast mówił, że oni mają trochę tą trudność, że wiecie, różne kraje europejskie mają swoje układy. My akurat mamy spoko w Polsce, bo mamy układ po prostu amerykański, więc to jest najprostsze, co się da zrobić, tak? Ale mamy też taki mały sneak peek do tego, co niedługo przyjedzie do Europy. Między innymi to jest obudowa, którą chcą wprowadzić niedługo do Europy w bardzo popularnym tak zwanym stylu, gdzie mamy także szkło na froncie. I co ciekawe, ta obudowa ma dwa warianty. Poza tym, że ta obudowa oczywiście jest czarna, a nie biała, to dodatkowo zobaczycie, że jest tutaj ekranik L C D. Dowiedziałem się, że prawdopodobnie będą skupiali się na tych wersjach bez ekraniku, ponieważ no, trudną częścią dla nich jest zrobienie software'u, bo software jest po prostu dostosowany pod rynek chiński. Trzeba by było aplikację przetłumaczyć i tak dalej. Prawdopodobnie w pierwszej kolejności będą pojawiały się wersje bez ekraników. Jest także druga skrzynka, która jak widzicie też ma na froncie taki duży ekran. Jest również wersja, która zamiast tego ma taki panel meszowy. Prawdopodobnie również na tej meszowej będą się skupiać w pierwszej kolejności ze względu, że software jest tą problematyczną kwestią. Widzowie, zaczynam się martwić. Tak chodzimy, chodzimy i od dwóch minut nie widziałem niczego o A I. Słuchajcie, nie wierzyłem, że ten sprzęt faktycznie uda mi się złowić tutaj, ale tak, on rzeczywiście istnieje. Zotac zaprezentował swojego handhelda. Mam wrażenie, że coraz więcej handheldów pojawia się na rynku, natomiast z tego co widzę, dodali tutaj kilka twistów. Podobnie jak Steam Deck znajdziemy tutaj gładziki i są rzeczywiście dwa po obydwu stronach. Mamy port U S B cztery u góry oraz port U S B cztery na dole. Mamy też, zobaczcie, taką nóżkę, że możemy go sobie ustawić w ten sposób, cyk.
No powiem wam, bardzo ciekawe, natomiast tak z pierwszych wrażeń spusty i bumpery, ojejku, naprawdę mega słabo to wychodzi. To jest pewnie jakaś jednostka przedprodukcyjna, ale jeżeli to nie zostanie poprawione, to uhuhu. Jeżeli ktoś z was jest zainteresowany, możecie sobie też łypnąć oczkiem na specyfikację. Natomiast pod kątem A P U jest to Ryzen osiem tysięcy osiemset czterdzieści U, czyli no teoretycznie bardzo zbliżony procesor do Z jeden Extreme. Ale powiem wam, że te niesymetryczne ramki to... No nie, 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 to, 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 to nie dam, nie dam łapki w górę, to nie. Ale za to wy możecie dać łapkę w górę, jak wam się podoba taki filmik. Może ciężko w to uwierzyć, ale na targach Computex wystawia się także U S B. Tak, po prostu U S B. Jak myślicie, powinienem tam podejść i powiedzieć im, żeby dawali na przyszłość takie bardziej czytelne nazwy, a nie U S B trzy dwa Gen dwa razy dwa? O nie, nawet w słowie Entertainment jest A I. Dotarliśmy na stanowisko Noctuy i możemy tutaj zobaczyć przykładowo wentylator sto dwudziestomilimetrowy nowej generacji. I tu jest temacik, po który tak naprawdę przyszedłem, czyli N H D piętnaście generacji drugiej. Teraz już z oficjalną nazwą G dwa. Chłodzenie absolutnie kultowe, które na rynku jest już blisko dziesięć lat, doczekało się w końcu odświeżonej wersji. Jak widzicie, nadal jest to chłodzenie dwuwieżowe z zupełnie przeprojektowanymi wentylatorami i powiem wam, naprawdę ostrzę sobie ząbki na to, żeby przetestować to chłodzenie. Jeżeli to chłodzenie również będzie na rynku przez blisko dziesięć lat, to bardzo możliwe, że patrzymy na przyszłą legendę.
Co bardzo interesujące, Noctua będzie sprzedawać to chłodzenie w trzech wariantach z różnym wygięciem stopy chłodzenia. Niektóre procesory są bardziej lub mniej wklęsłe. Nieco inaczej wygląda to w przypadku Intela i A M D. Jest to rzecz bardzo nietypowa i osobiście myślę, że może to wprowadzać nieco więcej zamieszania niż to rzeczywiście jest potrzebne. Ale Noctua również wydaje się zdawać sobie z tego sprawę i dla większości użytkowników rekomendują standardową wersję. Gdy jednak uda nam się dopasować dobrze chłodzenie, Noctua twierdzi, że będą to różnice faktycznie zauważalne.
Ja jestem naprawdę bardzo ciekawy i nie mogę się doczekać, aż w końcu to cudeńko wyląduje na półkach sklepowych.
Swego rodzaju wisienką na torcie był prototyp chłodzenia dwufazowego, które na pierwszy rzut oka wygląda jak typowy zestaw all-in-one, ale różnica polega na tym, że nie ma ono pompy, więc nie mamy hałasu, wibracji, ani w teorii awarii. Temat bardzo interesujący, ale Noctua twierdzi, że do finalizacji potrzebują jeszcze około dwóch lat. Na hypowóz handheldowy wskoczyła także Adata z urządzeniem X P G Nia. W ręce co prawda nie udało mi się go złapać, ale kilka klipów uchwycić się udało.
Pierwsze, co rzuca się w oczy, to to, że ekran ma możliwość regulacji kąta nachylenia, a do tego wyróżnikiem ma być możliwość wymiany pamięci RAM, bo sprzęt ma być wyposażony w nowe kości C A M. Czy Adata faktycznie da radę przebić się na rynku handheldów? No, o tym przekonamy się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Tutaj znaleźliśmy komputer, który jest w oleju mineralnym. Jest chłodzony całkowicie olejem. Ciekawe, czy jest ciepły. No, troszeczkę jest ciepły ten fish tank, ciekawe. Ale to nie jest jedyny dziwny komputer. Zobaczcie, tutaj jest taki słodki pluszak, <laughs> którym jest w ogóle całkowite custom L C. Mamy tutaj taki ogromny blok na kartę graficzną. Wow, wygląda to po prostu totalnie jak nie z tego świata. To jest w ogóle jakiś steampunkowy potwór totalny, który wygląda absolutnie niesamowicie. I w ogóle, kurde, ten zasilacz, zobaczcie to. tysiąc sześćdziesiąt pięć watów, taki, taki zasilacz z komponentami, które są wyeksponowane. Wow, wygląda to naprawdę nieźle. Tu zobaczcie, jest taki wariacik na otwartej obudowie z I T X-ową płytką. Wygląda w ogóle mega odjechanie. A na ten projekt to aż, aż mi brakuje słów, żeby opisać to w jakikolwiek sposób. Okej, myślę, że teraz czas na kawę w A I Security Cafe. Chciałem was także zabrać na stanowisko firmy Sparkle, która, zobaczcie, jaką ma kompaktową zewnętrzną kartę graficzną. Tutaj jest zintegrowany zasilacz, podłączacie go przez kabel Thunderbolt na przykład do Legiona Go. Podpinacie sobie takie ustrojstwo i macie kopa do F P S-ów, macie dużo więcej wydajności. I wiem, że zapytacie, jakie układy graficzne tutaj są. E, akurat według Sparkle będą to układy Radeon z serii siedem tysięcy i siedem tysięcy sześćset M, czyli będą to mobilne warianty. No, z racji tego na rozmiar i chłodzenie, ciężko, przypuszczam, byłoby tutaj upchać pełną desktopową kartę. Na stanowisku Sparkle jest także taka płyta główna, która jest przede wszystkim do systemów embedded. I co ciekawe, mamy tutaj kartę Intel Arc, która jest podłączona na złącze M X M, czyli takie, które możecie kojarzyć z niektórych laptopów. Do tego mamy tutaj sloty na RAM również sodimowe, czyli można powiedzieć laptopowe, ale to nie wszystko. Zobaczcie, ile tutaj jest DisplayPortów. Mamy także dwa kontrolery ethernetowe. To nie jest płyta, którą da się kupić, tak? Ona nie jest sprzedawana normalnie, to jest, y, płyta główna skierowana przede wszystkim do przemysłu, ale jest na tyle ciekawa, na tyle nietuzinkowa, że stwierdziłem, że po prostu muszę ją wam pokazać. Hmm. W tym robocie na pewno jest jakieś A I. Moim zdaniem to były najciekawsze rzeczy warte uwagi. Na sam koniec mam dla was jeszcze jedną rzecz. Targi Computex Connecting A I. A wiedzieliście, że w słowie Taipei też jest A I?